Cześć kochani! Chcę Wam dzisiaj opowiedzieć trochę o krowach. Krowa to też jest mieszkaniec wiejskiego podwórka, tak jak kura, o której już mówiliśmy. I takie krówki mieszkają w oborach. Obora to jest, słuchajcie, takie pomieszczenie gospodarcze, w którym zimą krówki spędzają cały dzień i całą noc, za to latem, wiosną, jesienią tylko tam sypiają. A dlaczego latem, jesienią i wiosną nie siedzą cały dzień w oborze? Bo słuchajcie, spędzają większość dnia na trawce. Dzień krowy w ogóle jest niezbyt interesujący, bo przez siedem godzin taka krowa śpi, a przez osiem godzin je. A co taka krowa je? Krowy są roślinożercami, więc jedzą głównie trawę, zioła, kukurydzę. Jeśli są hodowlane, to wtedy jedzą paszę przygotowywaną przez rolników. Takie krówki, oprócz tego, że jedzą i śpią, wyobraźcie sobie, lubią się bawić, są trochę jak psy. Jeśli wypuścimy je na świeże powietrze, to bardzo lubią hasać, skakać, lubią nawet grać w piłkę. A oprócz tego, że lubią się bawić, lubią się też przytulać i być głaskane. Całkiem jak nasze domowe pieski, tylko są trochę większe, prawda? Co taka krówka nam daje? Taka krowa daje nam oczywiście mleko. Wyobraźcie sobie, że taka przeciętna krowa w ciągu całego swojego życia może dać tyle mleka, że wystarczyłoby ono do napełnienia dwustu tysięcy szklanek. A ile to jest? To jest tyle, że starczyłoby dla każdego z Was codziennie przez najbliższe dwanaście lat. Bardzo dużo, prawda? Krówki, oprócz tego, że lubią się bawić i dają nam mleczko, są, słuchajcie, bardzo przyjacielskie i nawiązują więzi rodzinne. Taka krowa zajmuje się swoim cielaczkiem około trzech lat po tym, jak taki cielaczek się urodzi. Ale oprócz tego, że ona sama się nim zajmuje, to korzysta też z pomocy swojej własnej mamy, czyli babci takiego cielaczka. To znaczy, że cielaczek uczy się nie tylko od mamy, ale również od babci. Krowy mają też bardzo dobrą pamięć. Potrafią rozróżniać ludzkie twarze i zapamiętywać, czy ktoś był dla nich miły, czy niemiły. Co możemy zrobić z mleczka, które dostajemy od krowy?
Jak myślicie? Możemy z takiego mleczka zrobić na przykład masło. Albo możemy też zrobić śmietankę. Możemy zrobić jogurty i sery, które są bardzo dla nas zdrowe. Ale ja myślę, że jest taki jeden produkt, który wszyscy najbardziej lubią z, ze wszystkich produktów, które można zrobić z mleka. To są oczywiście lody. Bardzo lubimy lody, prawda? Powiedzcie mi w komentarzach, czy ktoś z Was widział kiedyś krowę na żywo? Czy może gdzieś Wasi dziadkowie, wujkowie albo rodzice mają gospodarstwa, w których mieszkają krówki? I jak myślicie, czy takiej wielkiej krowy trzeba się bać, czy może można ją przytulić? Do zobaczenia kolejnym razem. Pa!